Siema, dzisiaj nagrywam odcinek z Plants vs Zombies. I dzisiaj, sorry, że tak późno będzie wrzucony odcinek, ale wcześniej byłem w mieście, byłem ogólnie na zakupach, więc nie mogłem zbytnio nagrać. Pardon. O. Taki deck sobie wybrałem. I będziemy grali. Następny odcinek bym chciał przeznaczyć na przykład na stworzenie Zombotara. Taki króciutki. On będzie taki pomiędzy. On będzie taki dodatkowy, ale on nie będzie się liczyć do daily. Tak w razie czego. To on w ogóle się nie będzie liczyć do daily z tego powodu, że on będzie krótki, jakoś tak około 2 minuty, więc on szybko w miarę będzie wrzucony na kanał. Ale go dzisiaj w nocy raczej nagram. Raczej, bo nie wiem, jak to będzie. <clears throat> I jakbym chciał też powiedzieć, że jeżeli oglądacie ten materiał, jeśli chcecie więcej tego daily, bo ja nie wiem, czy wy chcecie, to zostawcie łapeczkę i subskrypcję, jak chcecie, a jak nie chcecie, no to po prostu nic nie zróbcie, tylko możecie oglądać. Nie, mi to tam obojętnie. Bo na YouTube ogólnie nagrywam sobie z nudów. Trochę lekki przypał jest. A, jakoś sobie poradzę. <clears throat> Gardło mi strasznie rypie, ale to nieważne. Będzie tyczkarz, to tutaj postawimy ziemnioka. I go z repeaterka sobie pokonamy. Ja myślę, że jeszcze jakieś tam levele nocne 2 albo 3 może jeszcze zrobimy w tym odcinku, ale to nie jest pewne. Taktykę, jak mówiłem, chyba ostatnio mówiłem, że taktykę mam już opracowaną na całą grę. Tak się przechodziło ją ze 5 razy łącznie i chyba ze 3 razy, z 6 razy ją przeszłem. Ale jakieś 2-3 razy zrobiłem ją pełną, że miałem wszystkie rzeczy odblokowane. I to było wtedy mega trudne nawet według mnie. Znaczy to mi tak z miesiąc zajęło, albo z 2 tygodnie. Przejście całej gry ze wszystkimi rzeczami.
Najgorszy miałem problem z minigierkami. I tak. I tutaj mam, tutaj będę dawać orzeszki, a tutaj będę sobie dawać jumpera, a tutaj jeszcze repeaterki. No to już pierwsza flaga będzie. No i teraz kolejny repeaterek i gitara. Idzie tyczkarz. Siup, siup, siup. Repeaterek. No i gitara. No i tak to można pytać. Znaczy pykać. Nie pytać, tylko pykać. Ach, jak ten czas szybko leci. Czas. Czas ten szybko leci. Już niedługo szkoła. Tak właśnie jest zawsze z wakacjami. Rok szkolny. Idzie powolutku, jak to zawsze. Jak zwykle. Czy czasem wakacje lecą, chłopie, jakbyś, nie wiem co. Ale lecą szybko. No i to będzie teraz prościutko już. Bo to będzie już flaga ostatnia. Tylko żeby mi słoneczniki wyrzuciła, aby jeszcze... Wow. No i gitara. No i jumper będzie musiał go zjeść. No i co? Jakoś tak 6 minut, no to tak zastanawiam jeszcze z jakieś 3 minuty, jak na pierwszy level nocny albo w ogóle. Nie wiem, jak to będzie. Co? No i gitara. No i co? 1.10, że już mamy 1/5 gry za sobą. Będziemy mieli.
Picztarka. No to łatwiutko. Taką grę to ja rozumiem. O. Siup. Bo ja bym chciał tylko też dodać, że jak będziemy nagrywać dwójeczkę Plants vs Zombies, to na pewno ona będzie grana na Androidzie, bo emulator mi strasznie zacina. Więc gry mobilne, czy na przykład jak Granny wyjdzie, bo jakby wyszło na przykład Granny 4, co by było trochę zadziwiające według mnie, to nawet by było tak trochę dziwnie według mnie, bo ta trójka była strasznie ciężka, bo widziałem po gameplayach na YouTubie głównie. A jak tak patrzysz, to oni tam tak zapierdzielają. Nie spojrzysz się za ciebie, to on, Granny już jest przy tobie. Nie, nieważne co zrobisz, to już Granny przy tobie. Nawet w spokoju wysrać tam się nie można. Jakby się tam mieszkało. Łatwiutko idzie. No i gitara. Tak to ja mogę grać. Cyk. Według mnie te levele to na 1, 10, 1, 2, 2, 10, znaczy 3, 10 i 4, 10. To są według mnie bardzo łatwe poziomy. No bo to jakby nie patrzeć, to tutaj dostajesz prawie że wszystko. Masz roślinę, co... Chociaż nie dostajesz roślin, które są aby dostanych na przykład. Jak masz te level, jak są te levele właśnie, te takie mniejsze, te fog levele.
To jest takie coś, że wtedy dostajesz jeszcze lilipada z tego powodu, że to są też wodne levele, jakby nie patrzeć. Ech. Uwielbiam tą grę. Ona jest jedna z najlepszych według mnie. Jaka ta gra jest prosta. Ogólnie prostota tej samej gry to jest mega fajna, co jest mega fajna rzecz. A sam gameplay też jest nawet spoko, bo no, a to możesz jeszcze coś porobić, a to jakieś challenge sobie ustawić sobie jakieś challenge. To jest bardzo spoko. Taka jakby pierdoła, ale spoko. Ostatnia flaga. A jest 10. minuta odcinka. Tutaj sobie usuwamy. Tutaj sobie możemy dać się tego. Więc zaraz już wszyscy w miarę tak przejdą. Cyk. No 1-10 zrobione. Omijamy to, bo to jest dla mnie bez sensu. Oczywiście bierzemy Sunflower, w sumie jest niepotrzebny, pół shrooma. O tam biera. To tam mi szkodzi. 2, 1. 3, 7. Hehe. Pozdro dla kumatych 2, 1, 3, 7. Jakby było takie coś, że miał nie grać tak, że na nocnych levelach w ogóle nie było Sunshrooма. Czyli, że takie, no czyli, że tego grzybka, co on daje na słonecznik, to jakby te, no sun, no jakby ten pieniążki jakby, pieniądze jakby, no coś takiego. To gdyby tego nie było po prostu na tych nocnych pierwszych levelach, to ogólnie to by było mega ciężkie tutaj przejść. Jakby to na przykład dali dopiero, przykładowo tak mówię, na przykład po levelu 2, 4, 2, 5, dopiero to dalej, no to to już by było mega ciężkie.
A tak to sama gra nie jest jakoś wybitnie ciężka. Tam prościutka według mnie. A wy tam sobie roślinki stawiasz? No i niektóre levele są mega ciężkie. Może nie mega, ale ciężkie są na przykład, może są no, ciężkie nawet dla nowych graczy. Ale ta gra ogólnie to jest nawet prosta. Ale na przykład taka gra Sąsiedzi z piekła rodem. To wydaje się na prostą, ale na przykład z levelem zrób to sam, czy tam z odcinkiem, zwał jak zwał, to miałem mega wielki problem, bo tego nigdy nie umiałem zrobić. Tak samo jak dwa ostatnie odcinki, levele odcinki z pierwszego sezonu, z pierwszego jakby tam sezonu, bo tam jest podzielone na sezony, to w pierwszym sezonie jest takie coś, że tam są dwa ostatnie odcinki, bo tam jest 6 odcinków leveli. No w ogóle jak to zwał. Ja będę mówić leveli. I to jest tam najgorsze, że jakby ja nie mogę się wyrobić tak z pułapkami, żeby one były takie równo. Idę na łatwiznę już po prostu. Ale no to było mega ciężkie mnie tam się wyrobić na przykład z pułapkami, bo ja nie gram na czas tam, bo ja tak za bardzo nie przypadam robić rzeczy na czas, bo tak taki stres bym wtedy miał. Nie mógł wtedy bardziej wszystko spartaczyć. Kurczę. No i tak to jest tą grą, ale dwójka mi się wydaje, że jest trochę prostsza. Ale na przykład po niektóre rzeczy z niektórych gier, starych nawet. Typu Raymana dwójki i Rayman dwójka. Grałem. Też, ale nie chcę robić tego gameplayu, bo ja w ogóle tam nie umiałem zrobić trzeciego poziomu, więc tak zbytnio nie. Bo tam było takie coś, że tam było trzeba śmigać sobie na takim chłopie, na takim jakby ala dinozaurze, to coś takiego. I mi wtedy było bardzo ciężko, bo nie umiałem sterować zbytnio. Bo tam takie dziwne sterowanie było, że pod A było skakanie. I to według mnie było bardzo dziwne i tego nie umiałem totalnie zrobić. Dokończymy sobie na szybko jeszcze ten level. Oby ja mógł to wstawić na YouTube. Dobra, do zobaczenia. Do zobaczenia w następnym odcinku. I nie wiem, czy on się pojawi nie przypadkiem, ale do zobaczenia w następnym odcinku i nara.